Witam Państwa serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu.
Również bardzo.
Witamy. Ja nazywam się Mateusz Zbróg. Dzisiaj będę miał przyjemność poprowadzić na pewno niezwykle przyjemną i mam nadzieję ubogacającą rozmowę. Naszym gościem dzisiaj w Warszawie jest ojciec profesor Zdzisław Kijas.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i podzielam przyjemność i radość rozmowy po raz pierwszy w tym ośrodku.
Tak jest. Tym bardziej się cieszymy, że ojciec jest z nami. Ojciec, mógłbym długo mówić o nim, ale dzisiaj będziemy mówić o kimś innym. Natomiast co chciałem powiedzieć, z dwóch względów dzisiaj ojca gościmy. Po pierwsze ze względu na rolę, jaką pełnił w procesie beatyfikacyjnym już niedługo błogosławionego, a jeszcze sługi Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego. No i przede wszystkim z wielką radością go witamy jako autora tej oto książki. Wyszyński narodziny nowego człowieka. Książka ostatnimi dniami ukazała się w Instytucie Wydawniczym Pax i dzisiaj tu w siedzibie krótko na jej temat porozmawiamy. Proszę ojca, ja najpierw zadam pytanie, na które co prawda ja znam odpowiedź, ale chciałbym, żebyśmy tutaj przedstawili tę odpowiedź naszym widzom. Gdyby zechciał ojciec opowiedzieć krótko o okolicznościach powstania książki, bo w wywiadzie ojciec wspomniał dla Katolickiej Agencji Informacyjnej, że prymasa Wyszyńskiego już trochę temat, myślał ojciec, że zostanie w Rzymie, tak? Że już do niego nie wróci. Ale jednak do niego wróciliśmy, gdyby ojciec mógł nakreślić, jak to się stało.
Tak, ja myślę, że po ludzku to czysty przypadek. W oczach wiary to jakiś zamysł tematyczny. Szczerze nie myślałem, że będę pisał o kardynale Wyszyńskim, tym bardziej, że ani go osobiście nigdy nie poznałem, ani z bliska nie studiowałem jego pism, jego dorobku, jego historii. Właściwie większość mojego dorosłego życia była spędzona za granicą. Natomiast pracując w Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych, zetknąłem się z tą postacią, będąc relatorem procesu. I później, kiedy pojawił się temat Wyszyńskiego, kiedy padła propozycja, żebym napisał cokolwiek o Wyszyńskim, to faktycznie zacząłem myśleć poważnie już, co można napisać o nim, czego by już inni napisali. Tym bardziej, że pisze się o nim od dawna, od czasu, od kilkudziesięciu lat. Więc wtedy taki pomysł czy zamysł się pojawił, aby zatrzymać się tylko i wyłącznie na jego zapiskach więziennych, czyli tych klasycznych, nawet nie tych, które pojawiają się w tym promemoria, ale te, które funkcjonowały w środowisku polskim i zagranicznym od dłuższego czasu, czy właśnie od początku.
Tym bardziej, że będąc za granicą, odkryłem, że Wyszyński jest znany głównie poprzez swoje zapiski więzienne. Że to jest jakiś szczególny rodzaj informacji o nim, który dotarł do Kościoła powszechnego i nie tylko do Kościoła, do całego świata, w którym on opisuje jakiś rodzaj, myślę, że zmagań, nie? Zmagań osoby, która wierzy, ale w tej wierze nie wszystko się jakoś wyjaśnia, nie wszystko się jakoś poślubia ze sobą, nie? Że wiara stawia pytania, nie na wszystkie ma od razu odpowiedź, wymaga czasu, aby dojrzewać do odpowiedzi. Więc postanowiłem, że nie będę szukał biografii Wyszyńskiego, tematów innych, ale zatrzymam się tylko i wyłącznie na 3 latach, które on spędził w więzieniu, które od dawna wiedziałem, że były jakimiś latami granicznymi, że coś w nim się dokonywało i to na różnych poziomach jego życia duchowego, intelektualnego, emocjonalnego, ale też instytucjonalnego, społecznego. A ponieważ nie było jeszcze takiego opracowania, jak to nazywam nocą ciemną, więc ponieważ nie było jeszcze takiej próby wejścia ze światłem w jego noc ciemną. Więc no, zapraszam czytelnika, aby wszedł ze mną w te przebogate obszary życia duchowego, intelektualnego Wyszyńskiego, żeby odkrywał jego postać. Ale potem się pojawia druga myśl, że w istocie to nie jest tylko towarzyszenie czytelnikowi w jego wędrówce po życiu intymnym Wyszyńskiego, ale ponieważ każdy święty jest równocześnie jakimś przewodnikiem, jakimś drogowskazem, czy powiedzmy sobie jakimś rodzajem latarni, to jest próba pomocy każdemu człowiekowi, który może znajdować się, czy znajduje się w analogicznej sytuacji do Wyszyńskiego. Czyli jak gdyby przychodzi chwila, kiedy on traci grunt pod nogami, kiedy jak gdyby jego świat się załamuje, jak gdyby to, co budował dotychczas, zostaje podważone i teraz znajduje się pod ścianą i nie wie, czy uderzać głową w ścianę, czy zatrzymać się, dokonać pewnego namysłu i szukać możliwości innego wyjścia. Więc zamysł nad książką był z jednej strony odkrywanie dynamiki wewnętrznej Wyszyńskiego w tym okresie ciemnej nocy, pokazywanie sposobu pokonywania tej ciemności i odkrywania w ciemności światła, Jednocześnie pokazywania, co z tego się rodzi nowego, nie? Jaki nowy człowiek rodzi, a jednocześnie pośrednio próba zaproszenia czytelnika, aby również i w swoim doświadczeniu nocy ciemnej potrafił znaleźć wyjście.
No właśnie, <clears throat> tutaj ojciec świetnie wspomniał i ja może też od razu naszym widzom wytłumaczę, że jeżeli oczekują biografii, to ta książka nie jest biografią. To jest właśnie taki zapis, to teraz podzielę się moimi odczuciami, zapis tej walki duchowej prymasa Wyszyńskiego w ciągu tych 3 lat uwięzienia. To jest bardzo ciekawe i to się przez całą książkę przewija, to jest kanwą tej książki, że te 3 lata pozwoliły właśnie narodzić się na nowo niejako, w sposób duchowy. Jak ojciec ocenia, to jest, jak bardzo to jest opatrznościowe, nie? Że ci, którzy chcieli złamać prymasa, którzy robili, uwięzili go, robili wszystko, żeby właśnie złamać go, żeby wyszedł z tego zniewolenia słabszym, no ostatecznie finalnie Pan Bóg z tego wielkie dobro wyciąga.
Tak, ta książka nie jest zapisem biograficznym. Na początku umieściłem chronologię, żeby umieć ulokować to, co się wydarzy w tych następnych trzech latach jego życia. Tak, myślę, że pisze się biografię ludzi, którzy coś uczynili, ale z drugiej strony my wiemy, że człowiek potrafi coś uczynić pod warunkiem, że jest kimś w środku. Nie. Wielkich biografii nie pisze się o ludziach, którzy byli w środku zerem. Dlatego mnie interesowało to źródło życia Wyszyńskiego, które sprawiło, że tyle jest opisów jego życia. Nie? Bo gdyby on podczas tego więzienia się załamał, na co liczyli skazujący go, gdyby nie wyszedł z więzienia człowiekiem odmienionym, z innym rodzajem mocy, nie? Z innym rodzajem przekonania, człowiekiem, który wychodząc z więzienia, tego trzyletniego, nie miał do nikogo żalu, nie miał do nikogo pretensji. Nie? Był człowiekiem pogodzonym, uśmiechniętym, gotowym do zawierania przyjaźni czy pogłębienia tej, która była. Więc gdyby te 3 lata nie zostały w taki sposób przeżyte czy zużyte, nikt by o Wyszyńskim nie pisał biografii. A gdyby pisał, to by pisali o nim jako człowieku przegranym. Więc narracja jest kontynuacją tego, co dokonywało się właśnie w tym owym czasie. Dla wielu byłby ewentualnie wtedy wystawiany jako pośmiewisko, że starał się, nie wyszło mu, poddał się, uległ, nie, okazał się być słabym, więc słowa, które wypowiadał przed uwięzieniem, non possumus, byłyby w istocie słowami bez większego znaczenia. One przez doświadczenie 3 lat stają się słowami, które tworzą historię.
Czego nas uczy prymas przez te 3 lata? Mnie osobiście po lekturze tej książki, dla mnie najważniejszy taki wniosek, jaki wyciągam, to jest chyba ta wdzięczność. To, co ojciec też mówił przed chwilą, bo gdyby nie był wdzięczny za te 3 lata wręcz, tak, to dochodzimy do tego stopnia. Prymas, można powiedzieć, jest szczęśliwy w pewnym sensie, że był uwięziony. Jest wdzięczny za to trudne doświadczenie. Kiedy tam ojciec przytacza jego słowa, że on nawet gdyby złośliwa ręka rzuciła kamień, on również byłby wdzięczny.
Tak, ja myślę, że wdzięczność jest pewnego rodzaju koronacją życia. Ale do bycia wdzięcznym człowiek musi się autowychowywać. I u Wyszyńskiego to następowało poprzez odkrywanie nawet obecności Boga w modlitwie. Poprzez odkrywanie Boga w wierze, poprzez odkrywanie Boga w pracy. Wdzięczność jest pewnego rodzaju, tak, myślę, że niewidzialną koronacją. To nie jest korona, którą inni mi nakładają, ale którą ja nakładam sam sobie, nie przez wyraz pychy czy jakiegoś zadufania w sobie, ale jako rodzaj wdzięczności Bogu, że pozwolił mi wyjść obronną ręką w sytuacji, która pozornie była trudna, dla innych miała być sytuacją, która mnie pogrąża. Nie? Wdzięczność jest takim rodzajem zwieńczenia, które ja samego siebie obdarzam, ale ono nie jest ani wymiarem egoizmu, ani pychy, ani zadufania w sobie, tylko jest pewnego rodzaju koronacją, która jednocześnie jest początkiem innych relacji z otoczeniem. Bo, że powiem, nie, że ten, oczywiście momentów dojrzewania jest wiele.
Przechodząc już do...
Ja skupiłem się w tej książce właśnie na wierze, na odkrywaniu Chrystusa w trudnościach, czy na poszukiwaniu światła w ciemności, na odkrywaniu bliskości Boga wtedy, kiedy wydawał się pozornie oddalony. Potem na roli ludzi. To Wyszyński miał poważny problem z ludźmi na początku aresztowania i o tym pisze w swoich notatkach. Właściwie został opuszczony, jakby pozostawiony sam sobie. Odkrywanie na nowo ludzi w ciemności. Czy później rozumienie Kościoła. I to tak samo rozumienie Kościoła ma pewną ewolucję u niego wewnętrzną. Kwestia modlitwy, czy to, co jest dla mnie niezwykle ważne, wolności. Nie? Jak człowiek może być wolny, będąc jednocześnie uwięziony. Nie? Czuć się jak gdyby kreatywny w sytuacji, kiedy tej kreatywności nie może uzewnętrzniać. Czy później kwestia modlitwy.
Przechodząc już do podsumowania, ja powiem jeszcze jedną rzecz. Bardzo mnie zaintrygowały te słowa, które ojciec powiedział też w wywiadzie, jeśli dobrze pamiętam, nie pamiętam, czy padają w książce, że to jest świetny patron na czas wychodzenia z pandemii. I tak to też odczytuję, nie? Że jeżeli ten trudny czas przekujemy na coś dobrego, jeżeli będziemy potrafili właśnie nie zmarnować go, tylko spróbować z nową energią niejako wyjść z niego, no to wyjdzie on nam na dobre, a nie na złe.
Tak, ja myślę, że to jest ważne pytanie. Oczywiście u wielu ludzi jest tęsknota, żeby było tak, jak było. Nie? Żebyśmy mogli wrócić do tej rzeczywistości, jaka była przed pandemią. Nie ma powrotu. Wyszyński w Nocy Ciemnej mówi, że nie ma powrotu. Albo się wychodzi zwycięsko, albo się w ogóle nie wychodzi. Jeżeli weźmiemy tą pandemię jako okres ciemności, to wychodzenie z niej musi nas zmienić. Nie? Bo inaczej oznaczałoby to, że czas zupełnie stracony, że nas niczego nie nauczył. Ktoś mówi, że młodzież straciła rok, bo nie chodzi do szkoły, czy studenci stracili rok, czy myśmy stracili rok, bo nie chodzimy do pracy. To w istocie nie był rok stracony. Wyszyński był 3 lata w więzieniu i nie był wcale czasem straconym. Nie? On wychodzi odmieniony. To była chyba najważniejsza szkoła w jego życiu. Dlatego nie ma powrotu do przeszłości. Przeszłość jest już za nami. Nie? My możemy pilnować, żeby nam teraźniejszość nie wymknęła się między palcami i wchodzić w tę przyszłość już odmienionym.
Szanowni Państwo, na koniec tylko zachęcając do sięgnięcia po książkę, zacytuję ostatnie zdania wstępu napisane przez autora. Czy udało mi się przekonać dotychczas wątpiących w duchową wielkość prymasa? Osobiście mam nadzieję, że tak. Ale jest to, chcąc nie chcąc, zawsze subiektywna ocena piszącego. Dlatego będę czekał cierpliwie na ocenę ze strony czytelników. I tym optymistycznym akcentem zachęcam Państwa, żeby samemu sięgnąć do książki, ocenić ją. Do ojca Kijasa, może tutaj do ojca napisać albo za naszym pośrednictwem.
Tak, z radością będę czytał, ewentualnie jeżeli konieczność również i odpowiadał. Pomyślę, że ona nie jest ani obszerna za dużo, ani za mała za mało. Jest tak w sam raz, żeby ją wziąć w każdego momentu, ponieważ jest podzielona na rozdziały i może towarzyszyć każdemu z nas, kto przeżywa momenty trudne w swoim życiu, a któż ich nie ma.
Którzy ich nie ma, tak jest. Obyśmy przez nie przeszli zwycięsko.
Tak, bardzo dziękuję.
I tego Państwu życząc też dziękuję bardzo ojcu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie z Panem Bogiem.